Jak szybko możemy poprawić ostrość naszego noża przy użyciu skórzanego stropu? Są to dwa kawałki skóry naklejone na drewnianą podstawę. Z jednej strony mamy lico, czyli tą taką gładszą część skóry, z drugiej mizdrę, tą taką bardziej misiatą, włochatą. Do testu posłuży nam ten nóż. Sprawdźmy najpierw jego ostrość. Szału nie ma. Bierzemy więc nasz strop. Ze stropu można korzystać tak jak jest, ale gorąco zachęcam do używania pasty polerskiej. Tutaj mamy pastę Bachera dwanaście tysięcy. Odpowiada to rozmiarowi cząstek materiału ściernego na poziomie zero przecinek cztery do zero przecinek sześć mikrona. Mikron to potoczna nazwa mikrometra, czyli jednej milionowej części metra. Dla porównania ludzki włos ma około pięćdziesięciu do stu mikronów grubości. Nałożenie tej pasty pozwoli nam skutecznie wypolerować ostrze. Pastę nałożę na mizdrę, będzie się lepiej trzymała dzięki tym widocznym włóknom. Pastę nakładam dość oszczędnie. Nie jest jej potrzebna nie wiadomo jaka warstwa. Podczas używania naturalnie krawędź się tępi, lekko zaokrągla. Ta polarka pozwoli nam nieco wyrównać tą krawędź. Jeśli nóż będzie totalnie tępy, to się nie uda. Wcześniej trzeba go wstępnie naostrzyć. Ten nie był wybitnie tragiczny, chociaż papier pokazał trochę coś innego, ale to naostrzenie, które było, powinno wystarczyć, żebyśmy uzyskali dużo, dużo lepszy efekt. Teraz lico, ta gładsza strona. Na razie mamy coś takiego. Ładnie się błyszczy. Zobaczymy, czy lepiej działa. Mam tą poprzednią kartkę. Sprawdźmy teraz. Oczywiście najlepiej byłoby naostrzyć ten nóż na kamieniach, wracając do niższej gradacji, by wyrównać to ostrze, następnie wypolerować. Jednak już nawet takie kilka ruchów pozwala poprawić ostrość. Nóż bardziej przecina niż szarpie ten papier. Polecam serdecznie.